Hej, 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 z tej strony Olopolo, witam was w nowej serii na moim kanale z podtytułem Zagrajmy w Marvel Spider-Man z 2018. Słuchajcie widzowie, jest mały problem, ponieważ możecie mi uwierzyć, mam nadzieję, że mi uwierzycie, ale nie nagrał mi się pierwszy odcinek, nagrała mi się tylko końcówka. Niestety.
Nie, zaraz będę.
Nie wiem czemu, znaczy już teraz już prawdopodobnie wiem, jak to oglądacie.
Zostało parę przecznic. Nie, to niebezpieczne.
Ale mam nadzieję, że mi to jakoś wybaczycie. Zrobię wam takie streszczenie, które powinno puścić się mniej więcej teraz.
Podziwiam entuzjazm doktora, ale czasem pakuje się przez niego w kłopoty. Muszę tam dotrzeć, zanim coś sobie zrobi.
No i jesteście już po streszczeniu. No tak mi się wydaje, że powinniście już je zobaczyć. No i no w sumie tyle. Tak jak słyszeliście w poprzednim odcinku, Parker teraz ma iść do swojej prawdziwej pracy. Nie wiem, o co chodziło, bo jakby no. Teraz mówiłem głównie do was. To do niego dzwonił przed chwilą, nie widziałem kto. Ale no. Jak widzicie, mamy do celu tylko 300 metrów, więc na spokojnie. Ale jestem ciekawy z umiejętności. Właśnie, tu było jakieś drzewko umiejętności, którego nie zrobiłem. Obrońca, sieciomiot, nowej. Okej, dobra, to jest fajne. To kupuję. Ło. Dobra. To jest jego dom, czy praca, czy... Jakby nie wiem. Nie, bo to na pewno nie jest jego mieszkanie, bo już jakby zaczął się poprzedni odcinek w nim. Tak jak mówiłem, wy tego nie widzieliście, ale no. Musicie mi wtedy uwierzyć na słowo. Ale jestem ciekawy, czy...
Przepraszam, doktorze, ale...
Dobra, jednak się nagrywa. Co?
Wow.
O kurde. Doktorze? To to jest...
Zaczął pan beze mnie.
Niedługo przyjdzie komisja do spraw dotacji.
Otto! Okej, czyli to jednak jest pan Octavius.
Bez obaw, Parker, sam to wynalazłem, więc chyba dam sobie radę.
Tego raczej kojarzycie, bo był w wielu filmach o Spider-Manie, jak tak teraz nad tym się zastanawiam.
Tłumik mocy.
O kurde. Jakaś awaria systemu.
O rany. Może lepiej to przerwać.
Jeszcze nie!
No, Otto widzę, że nie chce się wybrać.
Chwila!
Okej.
Doktorze, wszystko gra?
Drobna komplikacja.
Ale nic nie szkodzi.
Oho, a to kto niby jest?
Jacyś ranni?
Nie, to wszystko moja wina.
Nie, nie. Poziom energii przekroczył nasze szacunki. Pod pewnymi względami to bardzo korzystny rozwój wydarzeń.
Ten zapach nie wróży nic korzystnego.
Zapewniam, że w kolejnej
No, tak jakby.
Nie rozpędzajmy się tak.
fazie...
<coughs> Możemy o tym porozmawiać gdzie indziej?
Kto to w ogóle jest? Kierowniczka komisji.
Weź sobie wolne na resztę dnia, Peter.
Oho, jest
Ale...
Później pogadamy.
przypał. Później pogadamy.
To była katastrofa.
Sprawdź protezę.
Jak tłumik mógł zawieść?
Moja druga praca.
Doktor mówił, żebym wziął sobie wolne. O, kiepsko wyglądasz, mały.
Ruszę ręką. No to nawet spoko.
Zobaczmy, co ci jest.
O, tutaj jest. Octavius Industries. No dobra. Fajne w ogóle wejście do tego. Ścieżka, awaria, awaria, awaria. Okej.
Przepalony obwód. Cholera. Gdybym zdążył przeprowadzić testy, wyłapałbym to.
Okay. Porządkowe. Dobra, ogarnę. Okej, chyba już wiem. I tak się obraca. Okej, to ma być proste. Okej, dobra. Tu też powinno być chyba proste. I pyk. I pyk.
Mam.
No i pięknie. Komponent naprawiony.
Okej, muszę przepiąć serworegulator.
Okej, to jest tam. Nie, to bardziej. To będzie to. O, to będzie to. Okej. Jeszcze to. I to.
Nieźle. Okej, to co teraz?
Okej, to są dosyć takie proste łamigłówki.
A teraz wyrównać napięcie.
Docelowe napięcie i bieżące napięcie. Okej. Tutaj jeden. Okej. I tu tam. I tutaj tam dwa. Nie wiem, czemu mam czkawkę taką małą. Okej.
Skończyłem.
Nie jest to trudne. Sukces, sukces, sukces. Wysłanie schematu do ramienia. Okej, konfiguracja zakończona.
Zobaczmy, czy działa.
Przetestuj ramię.
Jak nowy.
No i spoko. Dobra.
Doktor testował nowe materiały na protezy.
I tam dalej badają.
Prosił, żebym spojrzał w wolnej chwili na jego pracę.
Pozwoli stanowisku spektrografu.
Mogę teraz to zrobić.
A to co niby jest? Analiza, znaleziono nieznaną substancję?
Doktor testował nowe materiały do kontaktu z protezą.
Aha, czyli to ma być takie samo, okej, z góry. To będzie tu, to będzie tu i to będzie tu. Czyli na razie są tylko dwa rodzaje łamigłówek.
Kompozyt hydrożelowo-polimerowy.
Są dosyć proste, więc no.
Mocny, ale jest za duża impedancja. Powiem doktorowi, żeby poszukał innych materiałów.
Okej. To możesz już jakby z tym porozmawiać. Aha, wyjdź z laboratorium. Aha, bo ci tam gadał, dobra.
Dobra, muszę spadać, zanim jeszcze bardziej namieszam.
Szerz doktorowi. Już nie dokończył Peter. Tak szczerze to fajny nawet ten kostium. Wiesz, wydaje mi się, że jednak ten kostium, co będzie później w grze, tak mi się wydaje, chyba że będzie on po ukończeniu gry. Znaczy nie wiem jeszcze. Chodzi mi o ten na przykład okładki. To mi się wydaje, że on jest trochę lepszy.
Spidermanie, tu Yuri.
Fisk siedzi grzecznie w Rikers?
Spotkali się...
Nie w Rikers. Nasz kolega załapał się na lokal dla VIP-ów. Fisk jest w tratwie.
Jać.
A, dołączy do Skorpiona, Elektro i reszty zgrai.
Nawet w grze 2011 z tego jest to.
Powinien się cieszyć, to zacne towarzystwo.
Że tak to nazwę gówno.
Bujniesz się na posterunek? Mam problem, który wymaga specjalnych umiejętności.
Dla ciebie, Yuri, wszystko.
Specjalnych umiejętności.
Już tam lecę.
Spider-Man pomaga policji.
Jest już nowy odcinek Tylko Faktów. Ciekawe, co mój największy fan myśli o ujęciu Fiska.
W sumie nie wiem, się okaże.
Zapraszamy na program Tylko Fakty z J.
Bo
Jonah Jamesonem, w którym słuchacze dyskutują o problemach naszego miasta ze zdobywcą nagrody Pulitzera.
Dwukrotnym!
Z dwukrotnym zdobywcą nagrody Pulitzera i byłym wydawcą Daily Bugle.
Hej, pamiętaj o książce!
I tak jak zawsze, jeśli zamówicie książkę pana Jamesona Spider-Man, Zagrożenie czy Niebezpieczeństwo, otrzymacie autograf autora zupełnie gratis.
zagrożenie czy niebezpieczeństwo serio.
Tylko żadnej personalizacji! Nie i koniec!
<laughs>
Witajcie w Tylko Faktach z J.
Jason to jest taka śmieszna postać.
Jonah Jamesonem. Programie, który przestrzega was przed zagrożeniami, o których nie mieliście pojęcia.
Wiem, że prawdopodobnie
Przed wami pierwszy rozmówca!
większa połowa moich widzów go nienawidzi, ale uważam, że jest dosyć zabawną postacią.
Okej, ale musisz przyznać, że Spider-Man zrobił dobrą robotę, dopadając Wilsona Fiska. Zawsze to jeden mafiozo mniej, nie?
Czyżby? A powiedz no mi, jesteś może oficerem policji, prokuratorem, a może obsypanym nagrodami dziennikarzem z wieloletnim doświadczeniem?
Nie, hydraulikiem.
W takim razie zamknij pysk i naprawiaj kible, kmiocie. A ja powiem ci coś o szefach mafii. Jak tylko taki zniknie, każdy dresik odpierdoli.
Nie mogę, ja cię.
Okej. Yuri.
Skoro rzuciłaś palenie, to co mówisz ludziom, jak tu przychodzisz?
Że mam dość ich głupawych zaczepek.
Jasna sprawa. Dobra, to co tam? Szukasz partnera na bal policji?
A co, masz galowy kostium? W tym roku nie będzie balu. Za dużo wydaliśmy na system nasłuchiwania Oscorp.
Ale chyba było warto.
Tak, ale godzinę temu nagle padł cały system. Każda wieża w całym mieście.
Oho.
Jak?
Oto macie mały problem.
Podobno ktoś uszkodził główny serwer i teraz żadna z wież nie działa.
O, samolot tam leciał.
Ktoś wewnątrz.
Może? Sprawdzę to później. Na razie trzeba znowu włączyć tę wieżę. Szybko.
I wezwałaś mnie? O, jak miło.
Wezwałam kogoś, komu ufam. No i sygnał jest zakłócony i nie wiemy, jak to ugryźć.
Uuu. Lubię wyzwania.
Tylko nic nie popsuj.
Mówiłaś, że mi ufasz.
<laughs> No dobra, ale wydaje mi się, że to będzie podobnie co do tego.
Zmieniono pasma sygnału wejściowego.
Okej, to nie jest coś takiego. To jeśli trzeba to dopasować. Okej, chwila. Było dobrze. Okej. O, grubość. Dobra. I co? Wieża już naprawiona.
Wieża właśnie zaczęła działać. To twoja robota?
Na coś się przydaje, co?
Cokolwiek zrobiłeś, mógłbyś to zrobić zresztą, wiesz?
Jasne, ale tak dla jasności. Musiałem się podłączyć do wieży, żeby ją naprawić. Teraz widzę dane na temat przestępczości w okolicy. Wygląda na to, że niedaleko ma miejsce włamanie.
1, 2, 3.
Na szczęście mam w pobliżu jednostki.
23 metry.
Nie kłopocz się, zajmę się tym.
Okej. No, zwykłe woda. Włamanie.
Osłaniajcie mnie.
Słaniajcie mnie. No jak jest Spider-Man, to nie ma za bardzo kto cię osłonić.
Coś czuję, że nie zapomnieli kluczy.
Pajęczy atak. Więc blokuje większość ataków są podatni na wyrzucenie. Okej. No to pyk. To pierwszy ma ten? Ło! Pyk, pyk. Jeszcze tylko jeden został. Dobra, pyk. Okej. Jestem rzucę koszem. Zlecone przestępstwa, to to jest.
Dobra, gotowe.
Dzięki. Widzę teraz napaść niedaleko ciebie.
Powstrzymaj przestępstwa, by zachować zlecone przestępstwo.
Masz szczęście, Yuri. Twój ulubiony, twardy, ale sympatyczny, doświadczony detektyw jest w mieście.
Można przejść do ulepszenia sprzętu.
Co? Nie, nie, nie. Obiecywałeś, że nie będziesz już tego...
Spider Cop!
Proszę nie.
Spider-Cop!
No to w sumie spoko. Spider Cop. Nowy policjant w mieście. <laughs> Ej, dobra, to było dobre.
Jest nasz ptaszek.
Odczep się!
Tak, to ona.
Odczep się, mówię!
Oho.
Zostaw mnie!
Siedź cicho, paniusiu.
Nie
Paniusiu.
Zostawcie ją!
O kurde, na hita? O kurde, jakiś duży. Ten chłop jest duży. Ten chłop jest duży. Pamiętajcie, z nim trzeba walczyć podobnie jak z Fiskiem, czyli pyk, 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 pyk. O, i nie może się ruszyć, więc teraz pyk, pyk, pyk. Aha. Co? Co? Co ja zrobiłem? Aha, on się przyczepił do tego i ja jakby nim później rzuciłem. Okay. O kurde, dobra, to fajnie wyglądało. To bardzo fajnie wyglądało.
Odejdź stąd, albo ona zginie.
Puszczaj mnie!
Okej. Quick time event kolejny. R1. No i pyk. Dobra. W ogóle co z tym kostiumem? Coś tak.
Jest pani wolna.
Wiedziałam, że Jameson nie ma racji. Jesteś trochę dziwny, ale masz dobre serce.
No dziękuję.
Ma pani dokąd iść?
Umiem o siebie zadbać.
Nie wątpię, ale w razie czego jest takie miejsce. Ośrodek Fist.
Wiem. Nie potrzebuję pomocy.
Mają najlepsze naleśniki w mieście. Bez dwóch zdań.
Moja mama takie robiła. Nie jadłam ich od bardzo dawna. Zajrzę tam.
No okej.
Dzięki, pajęczaku.
Gloria.
Nazywam się Spider-Man. Stamtąd powinienem dojrzeć następną wieżę.
Okej, no to kolejna wieża. Coś czuję, że będzie sporo tych wież, nie wiem czemu.
Niestrudzony Spider-Cop z wysoka obserwuje swój cel. Drugą wieżę nasłuchową.
O jest.
Czy ty relacjonujesz własne działania?
Co? Nie, skąd? Szefowa nigdy nie rozumiała Spider-Copa. Uważała go za narwańca.
<laughs> Ja.
Już tego żałuję.
Okej, rozszyfruj.
Myślę, że dałbym radę zmodyfikować tę wieżę, żeby wykrywały nie tylko przestępstwa.
No też można w ten sposób jakby... O! I git. Aha, i nie ma żadnych przestępstw. Czyli to chyba... O, plecak. Co to jest?
Tak jest! Wieże odbierają teraz wszystkie sygnały RFID, w tym jeden w pobliżu. Co to jest?
Wygląda jak jakiś plecak, ale nie wiem, o co chodzi.
Weź plecak.
O, wow! To jeden z moich starych plecaków. Przyczepiałem do nich nadajniki.
Po co przyczepiać do plecaków nadajniki? To jest dobre pytanie w sumie. Tak sobie kliknąłem.
Ciekawe, ile jest jeszcze porozrzucanych po mieście.
Ło, panie, ja to mam wszystko znaleźć? Jest jeden w pobliżu, menu z pierwszej randki.
Menu z mojej pierwszej randki z MJ. Szkoda, że nie było mnie stać na porządniejszy lokal. Ale ona nie zgłaszała zastrzeżeń.
Fiorito. Osteria. Nie wiem. A właśnie, to były te żetony, gdzie to było? Kolekcja. Żetony badawcze, żetony kultowych miejsc, żetony baz przestępstw, żetony wyzwań plecaków. Sporo ich jest.
Jesteś tam? Parę przecznic dalej jest napad.
55 plecaków.
Spider-Cop rusza do akcji.
Łopanie.
Pół człowiek, pół pająk.
Gdzie mam...
Kompletny glina.
Zatrzymaj napad. Aha. Ej, ale to może pierwszy sobie biorę z jednak plecak. Nie, wydaje mi się, że lepiej zabrać sobie pierwszy ten plecak. Uuu. O kurde. Jeden przyleciał. Rachunek ze szpitala.
Moje ramię dość szybko odzyskało sprawność. Rachunek spłacałem jeszcze bardzo długo.
No to co, jakaś tam kontuzja w ramieniu była? Albo złamane? W sumie nie wiadomo. Widzisz, że tam był Vulture chyba na początku. Więc może z Vulturem grał, nie wiem, jakoś go podniósł, zrzucił, nie wiem, w sumie się złapał czegoś. Dobra, w sumie nie wiem. W ogóle kiedy, ile jeszcze muszę tak chodzić z tym rozwalonym kostiumem? Żeby się dało to zmienić albo coś.
Otwieraj sejf!
Otwieraj safe.
Cześć, chłopaki.
<laughs> No siema.
Spider-Man! Ognia!
Ajajajajajajaj. O, ale fajna kamera. I to tyle?
Jeszcze więcej? Chłopaki, gdybyście tak harowali w uczciwej pracy, nie musielibyście być przestępcami.
Chyba jednak nie. No w sumie. Wiem, że Spider-Man jest w mieście, więc no. Okej, to już. Czemu ta wieża jest tak dziwnie oznaczona?
Dobra, Yuri, naprawię teraz ostatnią wieżę w Chinatown.
Nie chciałeś powiedzieć, że Spider-Cop ją naprawi?
Tak sobie myślałem, Yuri.
A.
Łapanie bandytów to robota dla młodych, a Spider-Cop, cóż, nie jest już młodzieniaszkiem.
Obyś zmierzał tam, gdzie mi się wydaje.
Od dzisiaj Spider-Cop przechodzi na emeryturę.
Dzięki Bogu, muszę się napić.
Dzisiaj wszyscy się napijemy, Yuri.
<laughs>
Wypijemy za Spider-Copa i jego niestrudzoną...
Już się rozłączyło.
Yuri? Yuri, jesteś tam? Chyba przytłoczyły ją emocje.
<laughs> Dobrze, tu czuję emocje. Okej, i tyle. No, plecak tam jest. Możemy go przy okazji sobie zebrać. I chyba kolejny level. No, awans trzeci poziom. Zadanie obrażeń w walce.
Niedobrze. Moje trzy włoski na klacie nie potrzebują rozgłosu.
<laughs> Trzy włoski na klacie.
Narzędzia potrzebne do naprawy kostiumu są w labie. Ciekawe, czy doktor Octavius już wyszedł.
No i spoko, dobra, to będziemy chyba mieli nowy kostium. To jest spoko będzie. I pyk. No spokojnie sobie wezmę tylko ten plecak.
Doktorze, jak poszło z komisją? Przepraszam, że nawaliłem.
Wcale nie, Peter. Po prostu denerwują się rychłym triumfem.
Dobra.
Uspokoją się. Zawsze tak jest.
Nieudany prototyp.
Mam tam wrócić. Kiedy Harry odbywał staż w Oscorp, próbowałem tam stworzyć prototypową płynną sieć. Nie udało się. To miejsce...
Aha, dobra, już tyle.
Hej, doktorze, przepraszam, że nawaliłem.
Wcale nie, Peter. Po prostu denerwują się rychłym triumfem. Uspokoją się. Zawsze tak jest.
Mam tam wrócić i posprzątać?
Nie, nie. I tak wychodzę na kolację. Dokończymy jutro. Krótka przerwa, a potem dalej budujemy przyszłość.
No okej, no to skoro już doktora nie ma, to my sobie myślę, że możemy skończyć w tym miejscu.
Ale mu zazdroszczę tego optymizmu. Chyba wyszedł już z laboratorium.
No i co?
Mógłbym w spokoju popracować nad kostiumem.
Życzę wam miłego oglądania kolejnego odcinka oraz mam nadzieję, że zostawiliście łapkę w górę oraz subskrypcję na moim kanale. No to nara!